Witam serdecznie. W tym filmiku chciałam Was zaprosić na makijaż Kim Kardashian. Zainspirowałam się jej zdjęciem, na którym oczywiście ma pięknie wykonturowaną twarz i pięknie podkreślone oczy. Kolory dominujące jest to brąz oraz srebrno, srebro. Makijaż idealny oczywiście na wieczór. We filmiku znajdziecie szczegółowo, jak wykonałam makijaż oka. Natomiast przed przystąpieniem do makijażu oka oczywiście przygotowałam twarz do tego makijażu. W pierwszej kolejności roztarłam krem. Krem, słuchajcie, w, w Polsce go nie, nie, jeszcze nie spotkałam. No to ściągnęłam go sobie ze Stanów. Krem Eyeko Cream Extra Glow, tak się nazywa. Różowy krem, bardzo, bardzo rozświetlający, dosłownie jakby był roztarty z masą perłową. Zobaczcie tutaj na palcu, jak on pięknie błyszczy. Także najpierw roztarłam ten krem, później zaaplikowałam odpowiedni podkład. Oczywiście wykonturowałam twarz ciemniejszymi podkładami kremowymi, czyli kremowy podkład na poliki, wykonturowanie twarzy, a jasnym takim kremowym rozświetlaczem rozświetliłam twarz, czyli dodałam na nosie, odrobinę na czole, łuk kupidyna, a także rozjaśniłam sińce pod oczami. Następnie wszystko przypudrowałam, puder i w zasadzie przypudrowałam i sfiksowałam. Puder z Essence Fix and Matte, moje najnowsze odkrycie. Słuchajcie, tani produkt, szesnaście złotych, a po prostu rewelacyjny. Świetnie matuje i naprawdę utrwala makijaż. Biały jak proszek. O, o, widziałyście zresztą same. <laughs> Jeśli jesteście ciekawi, jak wykonałam ten makijaż, zapraszam Was do oglądania. Makijaż oczu rozpoczęłam od wyczesania brwi, a także od rozświetlenia wewnętrznego kącika oka oraz tutaj miejsca pod brwią kremowym rozświetlaczem z Kryolana. Po prostu palcem nabrałam i odrobinę roztarłam właśnie pod brwią oraz w wewnętrznym kąciku oka. Czynność ta sprawi, że to oko będzie takie właśnie, jak sama nazwa wskazuje, rozświetlone, otwarte oraz optycznie powiększone. Teraz yy, jasnym cieniem, jasny cień mineralny sypki, rozświetlę całą powiekę. Cień bardzo jasny, to jest cień matowy, także nie ma tutaj żadnych obaw, yy, że w jakiś sposób mi zaszkodzi i wejdzie w moje zmarszczki. Szerszym pędzlem z Maestro, seria trzysta dwadzieścia, rozmiar dwanaście. Nabieram ten pędzel, tak jak zawsze tutaj nadmiar yy, oczepuję o zakrętkę i teraz takimi energicznymi ruchami, jak zawsze zresztą, rozświetlam całą powiekę. Przede wszystkim właśnie również od wewnętrznego kącika oka, a także pod brwią. Lekko również najeżdżam tutaj na nieruchomą część powieki.
Warto również, gdy macie dosyć napiętą skórę, tak delikatnie przejechać takim matowym cieniem pod okiem. On również delikatnie nam rozświetli, ewentualnie rozświetli, zacieniuje ewentualne właśnie sińce czy też cienie pod oczami. Kolejnym cieniem, którego dzisiaj użyję, będą cienie białe. Tym razem białe już perłowe, ponieważ zaaplikuję i mm, rozjaśnię nimi całą powiekę ruchomą. Mój cień biały to będzie cień z palety Rimmel Glam Eyes numer siedemset dziesięć. Taki ogólnie zestawu potrójnych cieni. I ten jasny cień, troszeczkę już szerszym pędzelkiem, to będzie Hakuro H siedemdziesiąt. Nałożę ten biały cień na całą powiekę ruchomą. Taki biały cień na tej ruchomej powiece podbije kolor srebrny. No, sprawi, że on po prostu będzie bardziej widoczny i lepiej będzie tutaj rozświetlać tą moją całą powiekę ruchomą. Czyli taka dosyć duża dawka, widzicie, tego białego, perłowego cienia. Perła celowo, bo ona właśnie podbije ten kolor i, i pomimo tego, że będzie przykryta cieniem srebrnym, ciekawie będzie się prezentować na tym oku. Pędzelkiem również tak lekko najeżdżam na dolną powiekę, czyli żeby w tym miązku łzawym znalazło się trochę tego białego cienia. I pędzelek od zewnętrznej strony również tak wyciągam, żeby ten makijaż był po prostu lekko roztarty również przy tej zewnętrznej stronie. I kolej teraz na srebrny cień. Srebrny cień użyję z marki Vipera. Już pokazuję, który to cień. To jest ta moja paleta. I cień numer osiemdziesiąt pięć. Ten cień srebrny. I ten cień, on ma takie, tutaj nie widzicie, ale on ma takie delikatne, srebrne, bym powiedziała, jakieś brokaciki, coś takiego, ale bardzo delikatne i one idealnie będą pasować właśnie do tego makijażu. Najpierw nakładam ten cień na sucho, również tym samym pędzelkiem Sakuro, wzdłuż całej powieki ruchomej. I tym razem nie rozcieram tego cienia, tylko raczej ruchy pędzelka takie bardziej dociska-, dociskające, ponieważ to jest już duża dawka tych cieni, gruba warstwa i nie chcę, żeby ten biały cień niepotrzebnie po prostu mi tutaj gdzieś spadł.
No. I w tym momencie jest różnica między jednym a drugim cieniem, między jednym a drugim okiem. Natomiast do tego podobnego efektu dojdziemy dopiero po przyciemnieniu powieki nieruchomej brązowym cieniem. Czyli teraz ponownie jest ta sama paleta z Vipery, ale kolor siedemdziesiąt jeden. To są cienie z serii Unique. Bo tutaj nie dodałam, numer siedemdziesiąt jeden i tym razem jest to cień taki brunatny, matowy. Natomiast on poprzez tutaj tą całą perłę wyjdzie tak czy tak jako taki połyskujący cień. Tym razem pędzelkiem z Essence. Słuchajcie, super pędzel za sześć złotych, warto w niego zainwestować. Pędzel do przydymionego oka. Tym pędzlem nabieram ten cień, właśnie ten ciemny, brunatny siedemdziesiąt jeden. Ocieram zawsze nadmiar o papierek, jakiś ręcznik i takim ruchem, ruchami energicznymi aplikuję go powyżej powieki ruchomej. Na kształt tak zwanego banana. Bardzo prosty makijaż, naprawdę nie wymaga wielkiego cieniowania, wielkich umiejętności. Zresztą tak jak wszystkie moje makijaże, one są po prostu szybkie. Wiadomo, jak jedno oko pomaluje się, to drugie też idzie znaczne, znacznie szybciej. I tak jak widzicie, na kształt takiego banana, bo tak się nazywa ten makijaż, czyli tak zwany banan, on jest idealny taki fason makijażu, gdy nam opada górna powieka w zasadzie na całości, na całej długości oka. To wtedy takim właśnie ciemnym cieniem optycznie skorygujemy. No i teraz po prostu kwestia roztarcia tego cienia. Tak jak widzicie, również dojeżdżam lekko do wewnętrznego kącika oka, czyli nie zostawiam gdzieś, nie zostawiam gdzieś tego cienia na połowie długości oka, a aplikuję go na całości. I to jest teraz tylko kwestia po prostu odpowiedniego roztarcia i porównania jednego makijażu z makijażem drugim, aby one oczywiście wyszły jak zawsze tego pragniemy, czyli symetrycznie. Ewentualnie jeszcze można trochę, prawda, dobrać tego cienia i gdzieś, gdzie są te braki, po prostu docieniować. Ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo szybko to tutaj idzie, jak się nie gada tyle jak ja. <laughs> I teraz co zrobić, aby ten cień tutaj na powiece ruchomej tak troszeczkę lepiej i piękniej prezentował się, czyli podobnie jak na moim le- lewym oku, po prostu bardzo prosta czynność, banalna. Ten sam pędzelek, którego używałam, w moim przypadku jest to H siedemdziesiąt, moczę delikatnie w zwykłej wodzie.
Delikatnie, ponieważ jak będzie za mocno pomoczony pędzelek, to mi się stworzy maska z tego cienia, a tego oczywiście bym nie chciała. Więc tak odrobinie wilgo-, wilgotny pędzel. Jeszcze raz sięgam po ten cień srebrny, to jest numer osiemdziesiąt pięć. I po prostu go dociskam w centralnych punktach powieki ruchomej. Ten cień od razu inaczej troszeczkę inaczej się wybarwi. No i będzie bardziej widoczny. O. Właśnie coś takiego. Przystępuję do podkreślenia powieki dolnej. W pierwszej kolejności rysuję bardzo cieniutką kreseczkę. Kreseczka czarną kredką z Gosha akurat w moim przypadku. Ale może być oczywiście każda inna czarna kredka, która jest w miarę miękka. Kreska delikatna dosyć, jak na mnie szczególnie. Rysuję ją wzdłuż prawie całego oka, ale nie dojeżdżam do tej wewnętrznej części. I teraz krótkim, grubiutkim pędzelkiem, w moim przypadku to jest ten z Sephory, nabieram ten cień brązowy, którym tutaj podkreślałam powiekę nieruchomą i tym cieniem zakrywam tą moją kreskę. Czyli bardzo proste podkreślenie powieki dolnej. Tworzy się przez to taka rama, czyli cień brązowy na dole, cień brązowy do góry. Rama w makijażu, słuchajcie, ja dzisiaj Wam opowiadam. Dobrze, i powiekę dolną mam już podkreśloną. Bardzo ważną czynnością, to szczególnie to jest takie charakterystyczne do makijażu Kim, podkreślenie i rozświetlenie wewnętrznej powieki, wewnętrznej, no, wewnętrznej części oka, czyli tak zwanej linii wodnej. Ja to zrobię kredką z Virtuala, numer E L zero osiem, biała kredka. I ważne zawsze przed rysowaniem w linii wodnej troszeczkę rozgrzewam to kred-, tą kredkę. No i oczywiście wcześniej także oczyszczam czysty papier, no żeby nie było, że w linii wodnej będę miała po prostu jakieś czarne smugi. Ostatnim elementem w mak- tym makijażu, przede wszystkim makijażu oka, będzie narysowanie czarnej kreski linerem. Mój ulubiony liner z Essence, czarny oczywiście. Midnight in Paris. I rysujemy kreskę. Pędzelkiem sztywnym najlepiej nabieram odrobinę tego linera. Zawsze nadmiar oczyszczam o zakrętkę i rysuję kreskę.
Wykończyłam mój makijaż. Przede wszystkim skupiłam się na rzęsach, które intensywnie wytuszowałam minimum dwa razy, aby efekt był taki bardziej teatralny. Maskara L'Oréal Paris Volume Million Lashes. Dodatkowo, co jest jeszcze ważne, chociaż poliki już miałam wykonturowane, twarz jeszcze dodałam róż. Róż nabłyszczający marki Flormar, jest to róż terakota, czyli taki wypiekany numer czterdzieści jeden. Bardzo ciekawy kolor. Usta pomalowałam zestawem, o którego już się ostatnio pytałyście. Jest to pomadka, polskie, polski zestaw bym powiedziała, pomadka z Virtuala Just Lips numer szesnaście i na to ten błyszczyk z Virtuala Maxi Brillant numer dwanaście. To są moje usta. Natomiast y, wykończyłam jeszcze makijaż oczu poprzez rozświetlenie wewnętrznego kącika oka i takie ozłocenie, dodanie złotego akcentu. Zrobiłam co meteorytem, bo tak to się można, można powiedzieć, że tak to się nazywa. Czyli takie pyłki sypkie od pani Jolanty Wagner. Jest to kolor gold. Czyli sypki cień, nie zmieniający koloru, a jedynie właśnie nabłyszczający i nadający takiej ciekawej poświaty, czyli to w wewnętrznym kąciku oka. Tak prezentuje się makijaż przy zamkniętych oczętach. Wykonturowana twarz, intensywny, intensywne oczy, intensywne brwi, rzęsy, delikatne usta. Wszystkie kosmetyki, które użyłam, szczegółowe kolory i te sprawy znajdziecie na mojej stronie, na moim blogu, także zapraszam Was do odwiedzenia. Dziękuję Wam również za oglądanie, za wytrwałość, no i oczywiście do zobaczenia już wkrótce.